Cześć, witam Was ponownie na mojej pasiece. Dzisiaj jest sobota 22 marca i przyjechaliśmy zobaczyć, co się dzieje u pszczółek. Ja przed chwilą pokazywałem Wam na wylotku pojedyncze pszczółki wlatują, przelatują do ula, coś się dzieje, coś się rusza. Więc dzisiaj otworzę ule, nie będę zaglądał do rodzin, ale otworzę ule, może wyjmę zewnętrzne zapleśniałe ramki, jeżeli tam jest jakaś pleśń, bo czasem wilgoć się zbiera w takim ulu. Wystawię je, żeby pszczoły mogły je sobie osuszyć. I zobaczę, co tam się dzieje w środku trochę, ale nie w rodzinie, tylko w tej przestrzeni obok ula. Może oczyszczę z martwych pszczół, jeżeli tam są jakieś martwe pszczoły, coś w tym stylu. Więc zapraszam Was. Okej. Więc dzisiaj bez dymu w ogóle, tak na spokojnie. Ja założę rękawiczki, będzie mi się przyjemniej pracowało. Nie będziemy grzebać, otworzymy, zobaczymy, co się dzieje. Pierwszy raz po zimie otwieram ul od góry. W zeszłym odcinku to od boku próbowaliśmy coś wymieść. Zobaczymy, co tu się dzieje. Ok. Wygląda w porządku. Słyszę bzyczenie. Tak potem cichutko. Tutaj od brzegu mam dwie maty słomiane. Okay, jak je rozsuwam, czuję lekką wilgoć i zapach wilgoci. Ta się trochę zaklinowała. Te maty słomiane nasiąkają wodą i potem jest strasznie ciężko przesunąć. Jest? Ja je daleko nie będę odsuwał. Tutaj otworzę ostatnią ramkę, zobaczę, gdzie te pszczoły. Tutaj możecie zobaczyć, pszczółki wyjadają miodek. Jedna pszczółka podbiera sobie z tych zapasów na końcu. Ten plaster wygląda dobrze, nie widzę na nim żadnej pleśni. Na dole jest trochę osypu. Tego spróbuję wygarnąć. Miód się tutaj w komórkach trochę krystalizuje.
Spróbuję wam pokazać to. Zobaczcie. Ten miodek tutaj ma takie kryształki cukru. Nie wiem, czy to widać dobrze, o może pod tym kątem. Podobna rzecz się dzieje w słoiku. To jest proces krystalizacji. Po prostu miód był niezasklepiony. Normalna sprawa. Dobra. Jednak wysunę te maty. Więc tą ramkę włożę do środka. Tą ramkę na razie wyjmę. Wygląda mniej ciekawie i dalej nie grzebię. Tylko zamykam tutaj, o. I pszczółki zostawimy samym sobie. Hej, tutaj w drugim ulu jest troszeczkę gorzej. Możecie zobaczyć, na tej ramce na dole są takie wypełnione białym komórki. Nie wiem, czy to jest takiego koloru pyłek, raczej nie. Jest coś takiego, taki nalot jest. Ja ten plaster wyjmę i go dam pszczołom do suszenia. Po prostu postawię je przed ulami, pszczoły sobie je jutro zbiorą. Zobaczę jeszcze ten drugi. Ten podobnie. Oj, tutaj strasznie. Zobaczcie. Tutaj pszczółki po prostu już skończyły swój żywot. Zebrały się w kulkę i umarły. To jest dużo gorszy widok. Zobaczymy dalej. Okej, najwyraźniej to jest koniec kłębu. Szły do góry, szły do góry i tutaj skończyły. Nie wiem, co się stało takiego, ale nie wygląda to za dobrze. Tutaj są ramki pełne miodu.
Tutaj możemy zobaczyć, nie pamiętam, żebym takie ramki wstawiał, ale są do kamery. Zobaczcie tu. Co, zmienię kąt. Zmienię kąt, żebyście lepiej to zobaczyli. Okay. Więc nie pamiętam, żebym takie ramki wstawiał z takimi dziurami. Więc moim podejrzeniem jest, że coś się stało tutaj z matką. Pszczoły próbowały zbudować mateczniki ratunkowe tutaj na górze. Ale pewnie matka ich nie zaczerwiła, bo już jej nie było. I po prostu coś się z nią stało i pszczoły się skończyły. Smutny to widok jest, powiem szczerze. Jakaś pszczółka przyleciała coś rabować. Nie wiem skąd. Nie z tego ula. Dobra. No i tak. Tak to jest. Tak to jest. Tutaj jest ramka z miodem i z pyłkiem. A na dole osyp z pszczół. A na dole osyp z pszczół. Zobaczcie. I to by było na tyle z moich pszczół w tym ulu. Tak się ta sytuacja skończyła. Niezbyt przyjemnie. Cała rodzina trafiło. Tu i tu. Ok, to jesteśmy przy następnym ulu. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Podobnie pleśń. Po tej stronie jest zapas tutaj pokarmu, pociągnięty do góry ładnie. Ale to ostatnia ramka, z której pszczoły nic nie mogły wziąć. Tutaj widzę na następnej ramce to samo. Zobaczcie tutaj.
Miodek, miodek, a pszczółek nie ma. A pszczółek nie ma. Zobaczcie. Pokarmu tu jest, ten plaster jest po prostu ciężki. Po prostu ciężki. Od miodu. Ten jest o, wysuszony trochę bardziej. Ten też jest ciężki. Przepraszam. Tu też jest trochę pokarmu. Tu znowu jest trochę pokarmu. Nawet więcej. A ten jest suchy i pusty. Ok? Osypu na dole za bardzo nie ma, może dlatego, że sprzątałem poprzednim razem jak byliśmy. Może wygarnąłem część. Pojedyncza pszczółka tu chodzi. Znowu nic. Znowu nic. Ok. Kolejny ul, przedostatni już. Tutaj sytuacja podobnie, ostatni plaster taki trochę. Też widzę tutaj pszczółki. Zmumifikowane pszczółki. Proszę bardzo. Ciężki plaster od pokarmu. Na dole bardzo ciężki osyp. Co mnie ciekawi, w tych komórkach są takie grudki. Czy się cukier scukrzył? Co to może być? Nie wiem, co się stało moim pszczołom. Nie robiłem nic innego niż w zeszłym roku. O Jezu. Aż mi żal ich, no. Zobaczcie.
Zobaczcie. Poszyte plastry. Tak? Super. Wszystkie pszczoły leżą martwe na dnie ula. Chodźcie, zobaczymy, czy w pierwszym ulu jeszcze są jakieś pszczoły. Jakieś pszczoły tu latają, może to nie są moje pszczoły, tylko czyjeś. Ale po prostu nie spodziewałem się, że będzie aż tak źle, powiem wam. No nie spodziewałem się. Wygląda na to, że pokarmu im nie zabrakło, bo wyjmowałem ciężkie ramki z tym syropem cukrowym. Zobaczymy jeszcze w pierwszym ulu, bo nie otworzyłem go do końca. Może jest jakaś nadzieja. Może. Okej, tutaj dwie pszczółki. Więc jakaś nadzieja jest. Ja bardzo delikatnie otworzę następną ramkę, zobaczę, czy coś się tu dzieje, czy te pszczółki tutaj po prostu były, żeby rabować. No i niestety chyba te pszczółki były tutaj po to, żeby rabować. To są cudze pszczoły. To co tu latało. Zobaczcie, no. Też kropeczki w tym syropie. Nie wiem, co powiedzieć. Smutny dzisiaj dzień dla mnie. Wszystkie pszczoły mi padły. W sumie nie robiłem nic dużo innego niż w zeszłym roku na zimę. Tylko nie dałem pasków na warozę, no bo zeszła jesień była trochę szalona dla mnie, nie miałem za dużo czasu, żeby tu przyjeżdżać. I nie dałem tych pasków i potem było już za późno, żeby dać paski czy coś, nie wiem, nie pamiętam, jak to było dokładnie, ale tych pasków nie dałem i może to waroza je wszystkie wytłukła. Powiedzcie mi proszę. Czuję się tak, jakbym wszystkich zawiódł i strasznie mi z tym źle. Tak, przykro mi w ogóle, że tak wyszło.
Nie ma ani jednej pszczoły w żadnym ulu. Przylatują tylko gdzieś skądś podbierać to, co zostało po tamtych. Nie wiem, no, porażka. To jest dla mnie porażka. Ale nie będę się poddawał. Spróbuję może jeszcze raz. Jeżeli będę próbował, to na pewno nakręcę i wam pokażę, jak jeżeli jakieś pakiety zamówię pszczół, jakieś odkłady od kogoś, coś przywiozę, coś osiedlę, coś założę nowe ule może. A tymczasem bardzo mi przykro, że tak wyszło. No, tak bywa. <laughs> Muszę do tego podejść, że to jest fragment nauki, tak? Też się czegoś nauczę w ten sposób, mam nadzieję. Może będę z większą uwagę zwracał na różne rzeczy. Może napiszecie mi, jaki mógł być problem, co mogłem zrobić lepiej, co zrobiłem źle. Zima była taka, jaka była w tym roku. Przez chwilę leżał tylko śnieg, większość była duża wilgoć. Ja miałem zamknięte wylotki, może było źle, że miałem zamknięte wylotki, może była duża wilgoć w ulu, może się źle wentylowało, może nie wiem, ale coś się musiało stać. Wszystkie matki padły, może powinienem trzymać rasowe matki, bo rasowych matek nie miałem, miałem tylko chyba w jednym ostatnim ulu rasową matkę, a też może już wymieniły. Nie wiem, no napiszcie mi, co myślicie, co mogło się stać. Powiedzcie mi, co mógłbym zrobić, żeby było lepiej. A ja pomyślę, co z tym dalej wszystkim robić. No. Dzięki bardzo, że oglądaliście ten odcinek. Bardzo mi przykro, że tak się smutno skończył i w ogóle cała sprawa tak wyszła. A mam nadzieję, że nie jesteście rozczarowani za bardzo. Ja jestem na pewno. Mam nadzieję, że nie winicie mnie w żaden sposób, że tak sfailowałem. No. Jeżeli będą następne odcinki, to oglądajcie. Pozdrawiam. Cześć.